Cześć, witajcie. Zimowy Armagedon przed nami. Niestety myślałem, że coś będzie lepiej, ale prognozy są nieubłagane. Sobota, niedziela, w niedzielę ma być najgorzej na Podlasiu, minus 4 w nocy ma przyjść. Takie są niestety prognozy i co tu z nami będzie teraz, co z naszymi drzewkami. No cóż, moi drodzy, niestety, ale obawiam się, że jutro już ma być jeszcze ciepło, piątek. Dzisiaj o, zobaczcie, mróweczki chodzą, mszyce będą, ale to nie jest w ogóle teraz żadne zmartwienie. Pojawi się różowy pąk, tak? Prawdopodobnie jutro już na jabłoniach na Podlasiu tu się pojawią różowe pąki, a to by oznaczało, że temperatura przemarznięcia no spadnie diametralnie do około minus 2 stopni, tak? W takim etapie rozwoju już będzie to bardzo groźne dla jabłonek, jak również dla grusz. Z tym, że dla jabłonek jeszcze bardziej może groźne niż dla gruszek, chociaż to są małe różnice, tak naukowo to jest podawane, że mniej więcej minus 2 dla jabłoni przy tym takim pierwszym różowym pączuszku. Przy większym właściwie tak samo jest i przy kwiatku też to tak samo, także niestety mam dla Was złe wiadomości, to, że nie będą kwitły jeszcze, to nie jest sukces. Nawet jak się pojawi już pąk taki różowy, to już praktycznie to dla nas oznacza, dla ogrodników, dla sadowników, dla działkowców to samo, co by się te kwiaty otworzyły, także no może troszeczkę tak te pół stopnia tam, ale straty trzeba liczyć tak przy minus 2 na 10%, natomiast jak spadnie przy tym różowym pąku, czy małym, czy otworzonym, bo to też się różnie podaje, tak praktycznie fenologicznie podaje się 8 faz tutaj, 8 faz, teraz myślę, że są gdzieś tak mniej więcej w trzeciej fazie, też w zależności, tak różnie to, bo no zobaczcie, tutaj jeszcze jest w pierwszej fazie dopiero ten tak zwany szary lisek, tak o, tu jest dopiero pierwsza faza, ale tutaj już mamy praktycznie trzecią fazę, bo już zaczynają pękać i pojawia się już tutaj różowy nam pąk. No i cóż, moi drodzy, no praktycznie to czarno to widzę, minus 4 jak przyjdzie, to straty będą sięgać rzędu około 90%, także będzie kiepsko. Na gruszkach, no to mniej więcej, jak powiedziałem, minus 2 to minus 3 też taka temperatura, także też mała różnica, będzie kiepsko. W zależności oczywiście od odmiany, bo wiadomo, że zobaczcie, grusza azjatycka już dużo bardziej rozwinięta niż na przykład tutaj mamy faworytkę, tak, to zobaczcie, jeszcze jest na takim etapie, ale już na przykład azjatycka jest na takim etapie, no dużo dalej zaawansowanym etapie. Tak samo u nas inne grusze. Natomiast jeszcze z ciekawości pokażę Wam brzoskwinie, też nie będzie to dobrze, bo już tu różowe pąki wychodzą, także może być Armagedon.
No niestety, moi drodzy, tak to w tym roku wyszło. Co robić? Pytacie, no filmik o niczym, tak, co robić? Cóż ja wam, drodzy, poradzę, no. Gdyby były jakieś złote środki, podałbym i by było po problemie. Nie ma takich środków. Kiedy przyjdą te większe mrozy, no oczywiście możemy, my będziemy się starać, tak, agrowłóknina jutro już pójdzie tutaj na te mniejsze drzewka, owszem, na większe Ania jakieś tam też przygotowała coś, będziemy wam pokazywać. Będziemy okrywać, coś będziemy robić. Natomiast skuteczność tego, no zobaczymy po ustaniu tych przymrozków, będziemy też filmik wam nagramy. Zniczy tu nie będziemy palić jednak, no nawet w sumie tutaj pod tą małą brzoskwinką można było tak zapalić, no ale na ogrodach działkowych tego robić w ogóle nie wolno. Także na plantacjach robi się omgławiania, tak, duże zraszacze i pryskają tą wodę, ale to już są duże przedsięwzięcia, że tak powiem. Robi się odymianie, także te metody są tam stosowane. Natomiast na działkach, no to ja po prostu widziałem tylko, że się okrywa agro włókniną tą zimową, mocną, grubą. No i cóż, no tyle możemy zrobić. Może wiatru nie będzie, może troszkę to będzie krótkotrwały przymrozek, bo jak będzie długotrwały, to będzie ciężka sprawa. Także no zobaczmy, no trzeba być pełnym optymizmu, może część, chociaż 50% tych zawiązek przeżyje. Także tym miłym akcentem <laughs> jeszcze ostatni właśnie kadr na działeczkę. Żegnam się z Wami, także do następnego filmiku. Powiedziałem Wam o jabłonkach, o gruszkach. Minus 2 stopnie przy takiej fazie właśnie, jeszcze raz przypomnę, kiedy już będzie faza różowego pąka, a jutro prawdopodobnie to nastąpi, bo dzisiaj tak jeszcze to nieśmiało wygląda. Zobaczcie, ostatni rzut. Minus 4, straty będą sięgały rzędu 90%. Podobnie na gruszkach. To tyle, moi drodzy, cześć.